Kraju mój drogi, mój kraju wołyński, co powiesz mi dzisiaj, jak spotkasz ty mnie? Bo jadę do ciebie serdecznym wołaniem, ja wiem, że ty wciąż czekasz mnie. Bo jadę do ciebie serdecznym wołaniem, ja wiem, że ty wciąż czekasz mnie. Pamiętam to miasto i miasta wokoło, i lasy, i rzeki, i wsie. I radość dzieciństwa, i miłość młodości, szczęśliwe to były te dni. I radość dzieciństwa, i miłość młodości, szczęśliwe to były te dni. Gdzieś tatuś
Sztandar wojskowy wprowadzić. Msza święta koncelebrowana, którą sprawujemy, odprawiana jest w następujących intencjach. Ja modlę się w intencji poległych i zmarłych w 27. Wołyńskiej Dywizji Armii Krajowej i oddziałów partyzanckich Armii Krajowej na Wołyniu z okazji 78. rocznicy powołania dywizji. Tą uroczystością chcemy wyśpiewać kolejną pieśń o Wołyniu, o obrońcach Polski i polskości wywodzących się stamtąd, o tych, którzy ponieśli śmierć na polu bitwy i o tych umęczonych już po wojnie. Dziękujmy też Bogu za to świadectwo odwagi, honoru, miłości Ojczyzny, które Wołyniacy pisali swoim życiem i swoją śmiercią. Pragnę przywitać wszystkich uczestników tej szczególnej mszy świętej.
Pan z wami.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg zaprasza nas do tego, abyśmy przyjęli Słowo jako osobę Chrystusa Pana, jako towarzysza naszej wędrówki życiowej i wraz z Nim przeżywali wszystkie zmienne koleje naszego ludzkiego życia. Teraz druga część kazania poświęcona tej dzisiejszej uroczystości, rocznicy powstania i zorganizowania oraz walk dywizji w akcji Burza. Chcemy podziękować szczególnie za świadectwo śmierci tych żołnierzy z 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, poległym i zaginionym podczas walk, zamęczonym i straconym przez służby bezpieczeństwa w kraju i na ziemi Związku Sowieckiego, jak również mieszkańcom Wołynia poległym w kampanii wrześniowej, bestialsko zamordowanym we własnych zagrodach, zamęczonym i zmarłym na zsyłce, na pustynnym szlaku drugiego Korpusu Polskiego oraz poległym na frontach wschodnich, zachodnim i ziemi włoskiej. Obecność dywizji na Wołyniu świadczyła o tym, że państwo polskie istnieje i walczy, posiada legalne władze państwowe, podtrzymujące ciągłość niepodległego bytu Rzeczypospolitej Polskiej oraz siłę zbrojną walczącą w kraju. Dywizja występowała jako gospodarz ojczystych terenów, bowiem w oparciu o prawo międzynarodowe broniła terytorialnego status quo Polski sprzed 1939 roku.
Dzisiaj po tej mszy świętej przejdziemy pod tablicę pamiątkową żołnierzy 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, gdzie zostaną złożone kwiaty. Niech Bóg nagrodzi ofiarę tych wszystkich żołnierzy, ofiarę niebem, a nam pomoże korzystać, dobrze korzystać z wysłużonej przez nich wolności. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Sztandar wojskowy wyprowadzić.
Lewo. Za mną. Marsz! Stój! Lewo. Zwrot! Prawo. Zwrot! Za mną. Marsz!
Stój! Lewo, zwrot! Chodź!
Za poległych, zmarłych, zaginionych, za zamordowanych, za wszystkie ofiary II wojny światowej i później czasów. Wieczny odpoczynek racz wszystkim zmarłym dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Szanowni Państwo, serdecznie wszystkich witamy na uroczystości poświęconej żołnierzom 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej. Szanowni Państwo, zanim rozpoczniemy składanie kwiatów i wieńców, pozwólcie Państwo na dwa słowa wprowadzenia. Przede wszystkim, Szanowni Państwo, pozwólcie, że przywitamy żyjących żołnierzy 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, którzy są wśród nas. Po blisko 80 latach od przemianowania Związku Walki Zbrojnej na Armię Krajową, to szmat czasu. Tych żołnierzy pozostało wśród nas niewielu. Pozwólcie Państwo, że bardzo serdecznie przywitam dwójkę będących wśród nas. To pani Teresa Kadłuszka. Pani Tereso, proszę się pokazać, to jest łączniczka z zachodniego Wołynia, córka powiatowego delegata rządu w Kowlu. Pani Tereso, serdecznie witamy. Serdecznie witamy drugiego z żołnierzy, pana Romana Kłosińskiego, żołnierza oddziału partyzanckiego Bomby na Wołyniu ze wschodniego Wołynia, z dalekiego Zasłucza.
Znad samej granicy, z oddziału, który, żeby dotrzeć na koncentrację, musiał przemierzyć blisko 300 kilometrów, przebijając się przez oddziały opanowane przez banderowców, przez Niemców. Szanowni Państwo, niech mi będzie tutaj możliwe też Państwu dwa słowa przypomnieć o wkładzie dywizji. Dlaczego dywizja była tak niezwykłą jednostką Armii Krajowej w okresie II wojny światowej? Dlaczego żołnierze się spotykają? Wśród nas są tutaj synowie, córki i wnukowie żołnierzy. Dlatego nas jest tak wielu. Proszę Państwa, powstająca dywizja powstawała w bardzo trudnych warunkach. Powstawała w momencie, kiedy w roku 1944 już na początku stycznia 1944 roku przekracza dawną granicę przedwojenną Armia Czerwona, która rości sobie pretensje do tamtych terenów. Dywizja powstaje w walkach z żołnierzy oddziałów Armii Krajowej, ale z samoobron, z rozmaitych mniejszych wsi, samoobron rozrzuconych po terenie całego Wołynia. I ci żołnierze bardzo często stają przed wielkim, trudnym dylematem, czy iść na rozkaz naczelnego wodza i tworzyć dywizję, czy pozostać i bronić swoich najbliższych. Obyśmy takiego wyboru nigdy nie musieli stawiać. A proszę sobie wyobrazić, że na Wołyniu na ten rozkaz blisko 5000 mężczyzn i kobiet ruszyło na koncentrację dywizji w okolicach Kowla. Hen z dalekiego Kostopola, Ostroga, Sarn, Równego, Kowla i wielu jeszcze innych malutkich wsi i z dużych miast, żeby stworzyć największą jednostkę Armii Krajowej, która walczyła w II wojnie światowej. Jednostkę, która w ciągłych walkach od stycznia 1944 do lipca roku 1944 walczy początkowo na Wołyniu, później na Polesiu, później przebija się przez Bug i wyzwala Lubelszczyznę. Tam, otoczeni przez Sowietów, zostają zmuszeni do złożenia broni. Jeden z dowódców jednej z kompanii, porucznik Ryszard Markiewicz, Mohor, napisał tak. Żołnierze, musicie złożyć broń, ale pamiętajcie te słowa, które wam powiem. Od dzisiaj, mimo że jesteście bez domów, nie macie gdzie złożyć karku i będziecie sierotami do końca życia, każda strzecha polska i każdy dom będzie waszym domem. A ten czas, który poświęciliście w walkach, da wam siłę na przetrwanie do wolnej Polski.
Szanowni Państwo, warto zapamiętać o fenomenie dywizji. Dywizji, która nie tylko poświęciła własną ojczyznę, rozproszenie po całym świecie. Dywizji, o której nie pozwolono pamiętać przez blisko 60 lat. Żołnierze dywizji tak naprawdę zaczęli się łączyć dopiero pod koniec lat 80. A i do dzisiejszego dnia wiedzę o tym, czego dokonali w czasie wojny, mają tylko najbliżsi. O tym, gdzie są pochowani, gdzie są ich groby. I to jest dla nas olbrzymi obowiązek, dla synów i wnuków, potomków żołnierzy dywizji, ale też dla nas wszystkich Polaków, aby upamiętnić tych żołnierzy dywizji, którzy są pochowani na naszych cmentarzach. Dziękuję bardzo. Proszę o składanie kwiatów. Jako pierwsi kwiaty złożą żołnierze 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej. Kwiaty w imieniu prezydenta Wrocławia składała pani Irena Siarka. Kwiaty składa Towarzystwo Miłośników Kultury Kresowej we Wrocławiu.
Szanowni Państwo, w imieniu środowiska 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania dzisiejszego spotkania i upamiętnienia żołnierzy dywizji, przede wszystkim na ręce księdza prałata, za coroczne spotkania przy tablicy dla żołnierzy Wojska Polskiego, dla obecnych kresowiaków, przedstawicieli wszystkich instytucji i serdecznie zapraszamy tutaj ze swojej strony środowiska 27. Dywizji Piechoty Armii Krajowej do kontaktu ze środowiskiem i pomoc w upamiętnianiu trudu i wysiłku żołnierzy w czasie II wojny światowej.
Krzyż wysoko podnieść oczy, wzniesie oczy ku się straża, cuda świata bawi mroczy.
Dziękuję bardzo.
Krzyż przybliżyć się do niego, objąć stopy Pana mego. Krew Twa, Jezu, mnie obmywa, moje serce tu spoczywa.
Dźwignij, Panie, ducha proszę, mocą łaski Twej miłości. Cóż mam ponad Pana mego, krzyż rozbłyska wśród ciemności. Krzyż przybliżyć się do niego, objąć stopy Pana mego. Krew Twa, Jezu, mnie obmywa, moje serce tu spoczywa, moje serce tu spoczywa, moje serce tu spoczywa.